Siemaneczko. W tym odcineczku zagram sobie Minecrafta dokładnie. Pokażę wam nowe darmowe rzeczy, które są w Minecrafcie do pobrania. I zobaczycie dokładnie, wszystko wam wyjaśnię później w filmie, o co dokładnie chodzi w tym filmie. I co? Zanim zaczniemy, to pamiętaj łapce w górze o subskrypcji tego kanału, zrób to taki guzik też zostaw tam na dole. I co? My widzimy się za chwilę. Wbijaj również na mojego Instagrama s.u.r.i.x_on. Nazwa będzie podana na ekranie. I widzimy się już w Minecrafcie. W tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak to już mówiłem, nowe rzeczy, takie które są u mnie pokazane, że się będziemy przebierać. Jak ja się przed chwilą przebrałem. Naprawdę jesteśmy tacy na chwilę obecną. Więc to my już przejdźmy do tego odcinka. No musimy sobie przejść na profil nasz. I jaki to tam edytuj postać. No nie, to nie ten. To musimy sobie zmienić tego. Dobra, musimy edytować. I patrzcie, na przykład znalazłem, gdzie to było? Tak, to musimy zrobić tak. I to są wszystkie rzeczy, które mogę pobrać. Znaczy, może nie wszystkie, ale jest takie kilka rzeczy, które mogę pobrać. Ja bym na przykład chciał je pobrać i później wam pokażę. Taka koszulka. Co się dzieje? Taką koszulkę chcę. Trzeba nacisnąć uzyskaj. Chwilę poczekamy, jak to się zakup w toku. Zakupimy te wszystkie darmowe rzeczy pobrane. Na przykład ja już pobrałem sobie tą tutaj kilka rzeczy, dwie rzeczy sobie już pobrałem. I ponieważ nie chciałem wam już dużo przedłużać. Na przykład teraz mam już tą koszulkę. No i będziemy sobie tak, później wam te wszystkie rzeczy pokażę. I później napiszcie w komentarzu też, na przykład jakie rzeczy wam się najbardziej podobają i żebym na przykład je ubrał na jakieś tam kilka odcinków, żebym ubrał. Co bym ubrać. I to ja to ubiorę i będę na przykład taki miał strój. No i wtedy można powiedzieć, że to wy mi wybierzecie strój wtedy. I wtedy damy te rzeczy i będziemy mieli takiego skina. Takiego sobie zostawimy. A to co to jest? Taka ale koszulka. Czekajcie, co jest? Nie mogę tego nic zrobić. O, dobra. Nie mamy. Czemu nic nie można robić? Coś się dzieje z tym nie tak.
I co, no to napisz w komentarzu hashtag, też hashtag nowe rzeczy w Minecraft, to przypnę wam serduszko. I to by było chyba tyle. Znaczy w sensie nie odcinek, tylko jeśli chodzi o hashtag, żeby serduszko dać. Chyba żeśmy wszystko pobrali, co możemy. Teraz możemy sobie wyjść stąd. Teraz mamy tak, góra. I tu mam na przykład, to jest jedna z nowych rzeczy, ta koszulka. A to jeszcze można pobrać, ale chyba tego nie będziemy pobierać, czy pobrać. Chwilę, musimy... A w sumie pobierzmy wszystkie rzeczy, które można. Na przykład to jeszcze pobrać można tą koszulkę. Pobierzmy, chociaż nie wiem, czy ona nie jest damska. Ale walić, to będziemy mieli więcej koszulek. Warto mieć więcej. Dobra, mamy. To jest damski chyba. Na przykład teraz widzicie wszystkie koszulki, jakie są. Na przykład z koszulek nowych to mam tą, to taką, tą czerwoną. I mam tą. Kurde, musi to się ściągnąć to coś. Brak. Dobra. Teraz możemy dół, nie dół. Góra. Z nowych rzeczy, na przykład jest takich, teraz patrzcie na koszulki, koszulki mam takie, tą, co mam na sobie, tą, mogę mieć, tą. Ja bym chyba wybrał tą koszulkę. Dobra, to jest, bo to jest najnowsze, to jest odzież wierzchowna. Z nowych rzeczy jest to. I teraz można sobie wybrać jeszcze z nowych rzeczy. Z nowych rzeczy coś jeszcze jest, była jedna rzecz, tylko sprawdzę jeszcze, czy ma nic do wybrania, dobra. Jeszcze z nowych rzeczy, jeśli chodzi o odzież wierzchowną, jest jeszcze to. Czyli to jest od kury, bo można się przebrać za kurę. To jest to. To jest ta druga rzecz, którą pobraliśmy. A i to jest i trzecia rzecz, którą pobraliśmy. To jest ten naszyjnik jakby. Co ten? Jest ten naszyjnik? I to są wszystkie rzeczy, które jako odzież wierzchowna. Sobie napiszcie w komentarzu, co byście wybrali. Teraz nakrycie głowy, brak, zrobimy. Brak nakrycia głowy. Ło, dużo tych rzeczy teraz jest dodano. Musimy wszystkie pobrać. Wszystkie rzeczy na głowę. To pobierzmy wszystkie i później wam powiem, które są nowe. O kurde, dużo tych rzeczy nowych. No to fajny odcinek, mam nadzieję, będzie. Ej, czemu nie mogę zmienić? No. O, coś się zacina. Nie podoba mi się to.
Napiszcie w komentarzu, za chwilę wam pokażę, jak to ja jestem ten, ale napiszcie w komentarzu, nie wiem. Napiszcie w komentarzu na przykład, które wam się rzeczy najbardziej podobają. To ja to ubiorę i wtedy to ubiorę i będziemy mieli tego skina do końca odcinków. Wszystkich będziemy mieli chyba nasze odcinki. Coś jeszcze coś do pobrania, bo nie widzę, chyba nie ma. Czyli mamy tak, mamy brak, musimy dać. Mamy tak, mamy taką czapkę z nowych. Mamy taką czapkę właśnie, co widzicie. Mamy na przykład jeszcze to z nowych rzeczy. Tą rzecz, tą dynię, ten kapelusz. Jakbym robił za szybko, to sobie wstrzymajcie film. Taki kapelusz, czy co to tam jest. Taką kurę jakby. Taką krzywą kurę. Teraz jeszcze takie coś. Takie coś. Teraz mamy to samo, tylko że chyba... Nie, to jest podobne. Teraz to. Tak to wygląda. Teraz to, ten zielone coś. Strefa mieszkalna to się nazywa. Mamy sobie strefę mieszkalną. Nowe rzeczy jeszcze to jest z nowych rzeczy. Tam dynia. Co się dzieje? Tą dynię mamy, za chwilę się wyświetli. O, tą dynię mamy. Nie wiem, ta dynia jest fajna. To nie jest nowe, to nie. To jest chyba jeszcze nowe. To kolorowe coś jest nowe. Teraz jeszcze... Nie, ta szmatka nie jest nowa. To jeszcze. To. To jest nowe. Teraz jeszcze... To. I to by było chyba wszystkie takie rzeczy na głowę. To chyba rzeczy, wszystkie nowe rzeczy, takie darmowe do pobrania. Tak mi się wydaje. Dobra. Nie, tylko nie. Bierzmy cokolwiek. Może... Te okulary, nie wiem. Nie, damy na chwilę brak. Nic nie będzie. Na rękawice chyba z rękawic nic nie ma, albo dodatki na twarz.
O, jeszcze to mamy. O, maska. Dobra. Pobieramy, pobieramy, pobieramy. Dobra, jest. Czy są jakieś jeszcze darmowe rzeczy do pobrania? Z tego co widać, to chyba nie. Nie ma. Czyli z darmowych rzeczy mamy tak. Mamy te okulary. I z nowych rzeczy mamy jeszcze tą maskę. Napiszcie w komentarzu, co wybrać. Teraz co jeszcze? Dodatki na plecy. Brak. Tam, ej, miał być brak, napisałem. Nie rozumiem. Dodatków na plecy. No tak sobie nie wiem. Najpierw sprawdźmy, czy są jeszcze jakieś rzeczy do pobrania. Nie ma. Czyli tak, z dodatków na plecy mamy takie jakby skrzydła. I takie coś. Taki plecak jakby. Taki plecak dorzutowy gol, jak to się, tak się nazywa. Napiszcie w komentarzu, co jest najlepsze według was. To chyba z tyle jeszcze wszystkich rzeczy darmowych. Napiszcie w komentarzu, co mam ubrać. To ja to ubiorę w następnym odcinku. I też będę w następnych odcinkach będę pokazywał na przykład jeszcze jakieś darmowe rzeczy. A my się przejdźmy jeszcze na przykład. Myślę, co sobie byle jakiego ubierzmy. My ubierzmy takie rzeczy, które już są. Dół. Ze spodni. A, i jeszcze z nowych rzeczy to te spodnie można odliczyć, te spodnie, co mam na sobie. Z dodatkowych rzeczy. Te spodnie, co mam na sobie. I chyba to tyle ze spodni. I już nie ma darmo. O nie, coś tam jeszcze było. Nie ma chyba darmowych spodni. Reszta jest chyba płatna. Tak, reszta jest płatna. Te spodnie też są darmowe. I te... Nie, to nie. To nie było, miało być. Dobra. Napiszcie w komentarzu najlepsze rzeczy według was, które byście brali. A nie, chwilę, czekajcie chwilę. Jeszcze z nowych rzeczy są tak. Te nogi. Te nogi już wam pokazuję. Już wam pokazuję. Te nogi na przykład są darmowe jeszcze. Te rzeczy. Te nogi. Jeszcze z nóg był ten. To jeszcze było z nóg. I jeszcze takie nogi były.
I jeszcze jakieś nogi chyba były, to nie, to nie. Chyba to też. Jeszcze z darmowych nóg chyba były jeszcze te. Te już wam pokazuję jeszcze bardziej. Jeszcze te nogi były darmowe. I z nóg to by było wszystko. Jeszcze były ręce. Już wam pokazuję, jakie są jeszcze ręce darmowe. Z darmowych rąk są te. Bardziej wam pokażę, jak obie takie ręce są. Takie kury, chyba takie kurze ręce. Takie kury. Takie jeszcze ręce. Takie. Będziecie mieli pokazane. Pokażę, zobaczcie, tak to wygląda. Jeszcze z darmowych rąk. Z tego co się orientuję, to chyba były te ręce. Czemu? Dobra. Te ręce chyba były jeszcze darmowe. Zobaczcie. Dobra. Teraz z darmowych rąk chyba jeszcze były dwie pary. I co? To są dwie... Nie, to są płatne. Chyba tyle było bez rąk. Czyli już widzieliście wszystkie rzeczy jakieś darmowe. Więc napiszcie w komentarzu, jakie rzeczy ubrać. Żebym miał ubrać. To ja to nagram i wam pokażę, jak to wyszło. I to by było chyba w tyle odcinku. I co my mamy już, ile my mamy czasu? 14 minut. No to sobie coś jeszcze porobimy. Nie, nie. Się przebierzmy za Steve'a. I pokażę, i mam pytanie, pamiętacie ten świat? Ten, kto nie pamięta ten świat, niech da łapkę w górę. Napisz w komentarzu też. Tu mamy saunę, taki domek z sauną, takim basenem i jacuzzi. Tu mamy boisko, które jest najpopularniejsze właśnie z tego co zauważyłem, to najpopularniejszy jest film u mnie na kanale, jak buduję boisko. To może bym jeszcze jakoś spróbował na przykład, nie wiem czy to nie jest, jeszcze tego nie przedłużyć na przykład, nie zrobić tak i tego nie przedłużyć.
Z czego to budowałem? No chyba... Zobaczymy za chwilę. Nie, to nie to. To też nie to. Kwartowe cegły. Dobra. Z czego to jest zbudowane? To jest może z tego zbudowane. Tak, dobra. Ja mam to trochę jeszcze przed... Nie, no dobra, nie będziemy się tego psuć. Bo pójdzie dziwnie. Gdzie to jest środek? Tutaj gdzie będzie. To trzeba chyba przedłużyć. O tak. Ale to nie wiem, czy nie... Dobra. Dobra, teraz potrzebujemy ziemię. I mamy. I teraz jest chyba równo już bardziej. I ten środek by był... Tutaj chyba. Nie ma środka. Nie ma środka. Chwila, poczekajcie. Dobra, tak.
Dzięki za
To nie jest zrobione tak, jak powinno. Trzeba to naprawić. Tylko nie wiem, w którą stronę to zrobić. To jest przykład. To chyba powinno być tutaj tak zrobione. Żeby było równo. To dowodząc nie jest nierówno. Teraz na przykład to jest tutaj, to jest obok słupka, czyli tutaj też powinno być obok słupka, czyli tak jak jest, tak jak powinno być. Dobra. I teraz powinno być równo. Teraz środek będzie tutaj. Między tymi dwoma. Dobra. I już jest naprawione. Jeszcze trzeba zrobić wejście. Trzeba zrobić tak. Dobra. I tu będzie wejście. Ojej, zepsułem. No nie. Dobra, nic się nie dzieje. Dobra. Dobra, mamy. To się będzie wchodzić. To jest równo wszystko zrobione? Mam nadzieję, że tak.
Nie. Dobra. I to by było tyle w tym odcinku. Wy napiszcie, jakie rzeczy wam się najbardziej podobały z tych przedmiotów darmowych. I widzimy się za jakiś czas, jak już wybierzecie rzeczy, które są najlepsze, więc widzimy się jutro.